Dzień dobry, Bożena Arabasz, kierownik impresariatu Kieleckiego Teatru Tańca. Kielecki Teatr Tańca działa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, także w tym roku będziemy obchodzić dwudziestolecie działalności teatru. Od początku działalności teatru przede wszystkim realizujemy spektakle taneczne. Co roku organizujemy Festiwal Tańca Kielce. Ważną działalnością jest również edukacja i w ramach tej działalności organizujemy warsztaty tańca, przeważnie jazzowego, ale również inne techniki, jak również prowadzimy szkołę tańca, która mieści się w Kielcach przy Placu Konstytucji trzeciego Maja. Działalność Kieleckiego Teatru Tańca polega na organizowaniu, na pracy zarówno codziennej, jak i organizowaniu eventów okolicznościowych. Tak jak wspomniałam, Festiwal Tańca, warsztaty. Są to imprezy odbywające się cyklicznie. Natłok obowiązków związanych z tymi wydarzeniami, zwiększona ilość prac, takich drobnych, powoduje to, że właśnie posiłkujemy się pomocą wolontariuszy. Na czym ona polega? Głównie na przykład podczas warsztatów wolontariusz ma za zadanie opiekować się grupą uczestników warsztatowych. To znaczy na przykład sprawdza listę obecności, jest na sali warsztatowej i czuwa jakby nad przebiegiem. Zgłasza nam, organizatorom, jakieś zdarzenia nieprzewidziane, potrzeby pedagoga tańca, potrzeby uczestników. Jest takim jakby łącznikiem pomiędzy salą zajęć a nami, organizatorami. Pomaga przy obsłudze widowni spektakli, na przykład poprzez sprawdzanie biletów. Przeważnie jest tak, że to Kielecki Teatr Tańca występuje o pomoc wolontariuszy. Zdarza się natomiast inna sytuacja, że to wolontariusze zgłaszają się do nas. Są to osoby różnych, że się tak wyrażę, profesji, które chcą pomóc, chcą zobaczyć, jak wygląda działalność teatru. I mieliśmy tak na przykład uczniów szkoły krawieckiej, szkoły fryzjerskiej. Panie tutaj właśnie z tej szkoły pomagały w garderobie krawieckiej przy jakichś drobnych pracach, w pracowni krawieckiej przy drobnych pracach krawieckich, bądź czesały artystów przed spektaklem. Na pewno musi, muszą to być osoby komunikatywne. Ze względu na to, że festiwal jest, festiwal, warsztaty są imprezami międzynarodowymi, więc mile też jest widziane, jeśli taka osoba zna język angielski bądź francuski, ponieważ często właśnie mamy gości również fran-, francuskojęzycznych. Przeważnie są to osoby, które ukończyły piętnasty rok życia, natomiast ponieważ często zdarza się, że imprezy kończą się po godzinie dwudziestej drugiej, mile widziane są osoby pełnoletnie.
Dla kontaktu z artystami, dla kontaktu z instytucją kultury, która no, jest specyficzną działalnością na rynku, dla uczestnictwa właśnie w, ty, w tych imprezach, dla tej atmosfery, która, która jest w teatrze, dla tej atmosfery, którą budują artyści i myślę, że my jako pracownicy instytucji kultury. Nauczą się funkcjonowania instytucji kultury, nauczą się organizacji i przebiegu imprez od drugiej strony. Zobaczą, jak wygląda organizacja właśnie eventów. Nauczą się też zrozumienia nienormowanego, nienormowanego czasu pracy, co wydaje mi się, że jest bardzo ważne, bo wiem, że osobom wchodzącym na rynek pracy ciężko jest zaakceptować pracę po godzinach, pracę w weekendy, a tutaj zobaczą, że, że to może być nawet przyjemne. Każdy wolontariusz, który no, pracuje dla Kieleckiego Teatru Tańca, otrzymuje zaświadczenie, w jakich dniach pracował, jakie czynności wykonywał, jakie umiejętności nabył, ale również wolontariusz ma możliwość uczestniczenia w wydarzeniach właśnie artystycznych, dostaje bezpłatne wejściówki na spektakle, ma właśnie możliwość kontaktu z artystami, których zapraszamy. Natomiast jest to też bardzo atrakcyjne dla osób, które amatorsko zajmują się tańcem, hobbystycznie.